Siema. Dzisiaj robimy odmianę z przymiotnika z rodzajnikiem nieokreślonym. A mamy trzy różne odmiany z określonym, znaczy z nieokreślonym, z określonym i bez rodzajników. Dzisiaj zrobimy tą odmianę z rodzajnikiem nieokreślonym, czyli to ein, eine, to i z odpowiednimi końcówkami. Zaczniemy sobie od tego, rozpiszemy sobie najpierw rodzajniki określone, a wam zobaczycie dlaczego. Czyli bierzemy sobie der, der, die, das i w liczbie mnogiej mamy die. Tak, to męski, żeński nijaki i mnoga. I odpowiedniki, czyli ein, eine, ein i nic, bo w liczbie mnogiej nie mamy rodzajnika nieokreślonego. I teraz tak, damy sobie do każdego z tych rodzajów damy jakiś sobie rzeczownik. Do męskiego damy faceta, czyli Mann. Do żeńskiego kobietę Frau i tutaj damy do nijakiego Kind i do liczby mnogiej damy po prostu psy. Dobra. Teraz zrobimy tak. Facet jest stary, kobieta jest młoda, dziecko jest małe, a psy niech będą, że są czarne. Dobra? I teraz chcemy powiedzieć stary mężczyzna z rodzajnikiem nieokreślonym. Więc sobie jeszcze jedną strzałkę bierzemy, czyli bierzemy sobie ein. Teraz dajemy, ale już mamy, więc musimy dać odpowiednią końcówkę. Zawsze, jak będziemy odmieniać przymiotnik, pojawi się literka E. Ona będzie zawsze. Czyli na pewno będzie E. Teraz musimy dać odpowiednią końcówkę. I sobie tą końcówkę bierzemy z rodzajnika określonego, czyli bierzemy sobie to R, przerzucamy sobie i mamy alter Mann, czyli stary facet, stary mężczyzna, ein alter Mann. I analogicznie robimy z tymi wszystkimi innymi rzeczami. Czyli tutaj mamy eine, Bierzemy sobie to E i dajemy tu. Stara baba. Eine alte Frau. Małe dziecko. Robimy dokładnie tak samo. Ein, E. To E sobie dajemy i bierzemy końcówkę z rodzajnika określonego, przerzucamy sobie tutaj i mamy ein, a nie, to dziecko nie jest stare, tylko małe. Ein. I kobieta też nie była stara. Dobra. Dobra. Eine, to. Eine junge Frau. I tutaj mamy, wracamy sobie do dziecka, czyli E sobie wrzucamy, bierzemy tą S-kę i mamy ein kleines Kind. I dokładnie tak samo robimy z tym, z psami, z tymi czarnymi w liczbie mnogiej. Nie ma rodzajnika nieokreślonego w liczbie mnogiej, więc bierzemy sobie sam przymiotnik, bierzemy sobie no E, przerzucamy sobie i mamy schwarze Hunde, czarne psy. Bo to jest zajebiście proste. To jest mianownik, mianownik po niemiecku Nominativ. Dobra. Teraz przejdziemy do biernika, czyli Niemiec akuzatywu odpowiada na pytanie kogo co. Przykładowe takie zdanie, ich habe, mam kogo co. Tak, czyli powiemy sobie zaraz, że mam starego faceta, młodą kobietę, małe dziecko i czarne psy. I zastosujemy sobie tutaj tą zasadę, że w akuzatywie zmienia się tylko rodzaj męski, resztę mamy w dupie. Więc możemy sobie wszystko oprócz rodzaju męskiego, możemy sobie to przekopiować. I przechodzimy dalej. I tutaj to wrzucamy. Nie tak chciałem to zrobić. Dobra. Muszę jakoś tak to... Mogę to jakoś przesunąć? Dobra. Mamy. Dobra. Tutaj od razu na dole napiszę biernik. Biernik. Akuzatyw.
Czyli jak chcemy powiedzieć, mam młodą kobietę, to bierzemy sobie ich habe, nie, ich habe i po kolei eine junge Frau, ein kleines Kind, ich habe schwarze Hunde. Nic się nie zmienia, jest dokładnie tak samo jak w mianowniku. Przy facecie się coś zmieni. Mianowicie rodzajnik w rodzaju męskim z der zamienia się na den w akuzatywie. Tak samo ein zamienia się na einen. Tutaj podkreślę jeszcze. Tak. Facet zostaje. Dalej facet jest stary, czyli mam starego faceta. To będzie tak. Dajemy einen. Ale muszę się nauczyć pisać. Damy sobie einen. Teraz bierzemy sobie ten przymiotnik i bierzemy sobie to en. Einen alten Mann. I to jest cała filozofia, jeśli chodzi o biernik. Tu już akuzatyw. Wszystko inne, czyli rodzaj męski się tylko zmienia. Einen, alten, reszta zostaje tak samo, jak jest w mianowniku. Dativ albo celownik. Tutaj wszędzie dajemy en i to jest cała filozofia w tym rodzaju odmiany. Dobra? Czyli damy sobie na przykład, tutaj daję zawsze ten czasownik helfen, pomagać komu czemu, bo jest tak samo jak w niemieckim. Ich helfe. Ich helfe. No dobra, trzeba pamiętać tylko te rodzajniki. Rodzajniki się zamieniają. Tak, mamy rodzaj męski einem, rodzaj żeński einer, rodzaj nijaki einem, liczby mnogiej nie ma. Czyli pomagam staremu mężczyźnie, staremu facetowi, czyli dajemy sobie to einem i tutaj sobie po prostu przerzucamy to en, czyli alten Mann. Tak samo pomagam młodej kobiecie, einer jungen Frau, einem kleinen Kind i czarnym psom schwarzen Hunden. Czyli widzicie datyw w tej odmianie, dajecie en. I tyle. Ostatnie, najrzadziej występujące, czyli genitiv, dopełniacz. Zacznę od rodzajników, czyli będzie rodzaj męski eines, rodzaj żeński, tak samo jak w datywie einer, nijaki eines. Liczby mnogiej nie mamy. Tutaj zawsze daję takie zdanie: samochód kogo czego. Samochód starego faceta, młodej kobiety, małego dziecka i czarnych psów. W liczbie pojedynczej mamy tak jak w datywie, mamy en. Warto sobie to zapamiętać. W liczbie mnogiej po prostu mamy er. I tyle. Das Auto. Das Auto starego faceta. Eines alten Mannes. Tutaj pamiętamy o tych końcówkach typowych dla genitivu, jeśli chodzi o rzeczowniki. Samochód młodej kobiety, czyli einer. Co mi się tu włączyło? Alten. A Jezu, co ja mam z tą starą kobietą, młodą kobietą? Einer jungen Frau, eines kleinen Kindes. I czarny samochód czarnych psów, schwarzer, schwarzer Hund. Dobra? Spójrzmy jeszcze, powtórzmy sobie jeszcze to szybko. Tu mamy mianownik, przerzucamy sobie po prostu końcówki z rodzajnika określonego, przerzucamy sobie na przymiotniki. W akuzatywie zmienia się tylko rodzaj męski, resztę mamy w dupie, więc żeński, nijaki, liczba mnoga zostają takie same. W liczbie w rodzaju męskim dajemy końcówkę en. Tutaj jeszcze podkreślę, czyli bo co się bierze od tego den tutaj, dobra? W datywie, datyw to jest zajebiście proste, wszędzie dajemy en i w genitywie w liczbie pojedynczej en i w liczbie mnogiej er. No. I następna lekcja będzie, znaczy może nie lekcja, następny filmik będzie z rodzajnikiem określonym, wtedy sobie też to jakoś porównamy, ale na razie się tego, no, pouczcie. No, mam nadzieję, że się podobało i do następnego razu. Na razie, hej, pa.